Dzień dobry, witam na kanale Trzaski w eterze. To będzie krótki film o wymienianiu, wymienianiu transformatora. Razem z gramofonem Microseiki dostałem w pakiecie transformator dopasowujący nasze zasilanie do standardu japońskich urządzeń elektronicznych, czyli stu woltów. Urządzenie wydalało z siebie ciche, acz bardzo irytujące bzyczenie, no charakterystyczne dla transformatora. Nie pomagały podkładki gumowe pod trafo czy pianka podłożona pod obudowę urządzenia. Nawet zamknięcie transformatora w wygłuszonym pudełku nie dawało ciszy. Transformator sam z siebie był silnym źródłem dźwięku. Dodatkowo tonacja ta zmieniała się wraz z obciążeniem, na przykład w momencie, kiedy startował silnik gramofonu. I kiedy zgasła wszelka nadzieja na uciszenie tego nygusa, okazało się, że istnieją transformatory dedykowane specjalnie do sprzętu audio, takie, które nie bzyczą. Wersja audio transformatora jest pokryta od zewnątrz czarną taśmą typu Mylar Tape, ale ważniejsze jest to, co pod nią. Rdzeń i uzwojenie jest impregnowane, środek zalany żywicą epoksydową. Mamy też dodatkowe ekranowanie magnetyczne i elektryczny ekran pomiędzy uzwojeniami z powlekanej taśmy miedzianej Thin Shield. Od spodu znajduje się podkładka z gumy neoprenowej, która dodatkowo eliminuje przenoszenie drgań. Wiem, zapewne zauważyliście, że tu podkładka jest na górze. To prawda, ale druga i większa, ta od starego transformatora, jest zamontowana na spodzie. Powstała taka dwustronna i przesadna izolacja. A jaka jest różnica w działaniu? Posłuchajcie sami. Ten sam mikrofon, to samo miejsce, ten sam rekorder Tascam i taki sam maksymalny poziom zapisu. Najpierw trafo zwykłe, potem trafo audio. W tym drugim nagraniu praktycznie niczego nie słychać, ale to nie znaczy, że transformator audio jest całkiem bezgłośny. Przy bardzo dużym wzmocnieniu sygnału z mikrofonu słychać lekkie buczenie, brzmi to mniej więcej tak.
Sami się przekonaliście, ale jednocześnie słychać było strzelające drewno w kominku, sapanie śpiącego pięć metrów od mikrofonu psa, a nawet dało się wyłapać synogarlicę za oknem. Czy jest to więc reklama produktu? I tak, i nie. Oba transformatory pochodzą z tego samego źródła, od tego samego producenta. Raczej to dobra rada dla wszystkich stojących przed wyborem. Nie ma sensu iść na kompromis i oszczędzać na transformatorze. Na dłuższą metę nie da się takiego układu utrzymać. Na pewno nie przy gramofonie i słuchaniu muzyki z winyli. Bzyczenie trafo zniszczy całą przyjemność ze słuchania. I choć inni będą wam mówili, że prawie nic nie słychać, uwierzcie, wy będziecie słyszeli i zamiast koncentrować się na brzmieniu muzyki, będziecie nasłuchiwali momentu, kiedy bzyczenie stanie się wyraźniejsze niż szum czarnej płyty. Ja nie miałem wyboru. Taki transformator dostałem razem z gramofonem. Wy nie idźcie tą drogą. Od razu postawcie na transformator dedykowany do sprzętu audio.